No dobra, mili Państwo, film miał być dzisiaj o czym innym, jest o czym innym, bo mamy niezłą awarię e, właściwie systemów Microsoftu. Mamy B S O D a, Blue Screen of Death, nic nie działa, wszystko padło. E, Gdyby nie to, że e, nie mam telewizora od lat chyba siedmiu albo dalej, bo mnie po prostu wkur-, e, irytuje to, co się w nim znajduje, to pewnie wiedziałbym o tym wcześniej. Czemu nie wiem, bo siedzę od nastu lat na Linuxach, nie dotykam palcem Windowsa, właściwie jeżeli nie muszę. Jeżeli jesteś dotknięty tym problemem, to tak się go usuwa. Należy wejść w środowisko Windows Recovery lub Safe Mode, C D C, Windows, System trzydzieści dwa, Drive, Drives, CrowdStrike i wyszukujemy sobie taki ciąg znaków dir spacja slash s c minus pięć zero dwieście dziewięćdziesiąt jeden, dwieście dziewięćdziesiąt jeden gwiazdka kropka sys, po czym wywalamy to sobie z folderu za pomocą komendy del i taki oto skrócik albo pełna nazwa pliku, który został znaleziony. Restartujemy kompa, dziękuję, do widzenia, wszystko działa i wszystko jest fajnie, jeżeli to jest u nas w domku. Ale jeżeli jest to firma ciut większa od warzywniaka, gdzie stoją, kurczę, dwie klasy fis-, kasy fiskalne, które pewnie i tak chodzą na jakimś Linuxie, e, chyba że jakiegoś S B S-a mają na windzie, no to gratuluję, no to mamy problem, bo teraz tak, jeżeli mamy to w jakiejś sieci, a większość sieci jest hybrydowych, to znaczy masz miksa, y, Windows Linux albo Windows B S D albo Windows B S D, y, Linux, to bardzo różnie bywa z bardzo wielu względów, o których ja teraz nie będę tutaj mówić. Y, no to jeżeli padło ci, padła ci część Windowsowa sieci z powodu tego, że twój firewall wypierdzielił system, to nawet jeżeli usuniesz to taką prostą komendą, jak pokazywałem, to zanim, <laughs> zanim to wszystko wstanie, a nie daj Boże poprzerywało jakieś kwerendy yy, przy przesyle danych, a nie daj Boże yy, teraz kurczę ten firewall po wstaniu zachowuje się inaczej, bo coś się zmieniło w ustawieniach, whatever, nieważne, to jesteś w lupie. Zanim postawisz to do yy, pionu, to mijają często gęsto godziny, może nawet dni i teraz się zaczyna zabawa z odzyskiwaniem danych, sprawdzaniem ustawień, to są cuda na kiju. I teraz zobaczcie, do czego doprowadza podejście pod tytułem jeden system rządzi światem, albo podejście typu mamy za dużo dystrybucji Linuxa i najlepiej, żeby były tylko dwie, nieważne. Chodzi o to, że jeżeli mamy monopol, to ten monopol nas wcześniej czy później ugryzie w, du-, w lupę. Teraz to nie chodzi o wojnę Windows, Linux, Linux, Windows. Jeżeli masz większość jakiejś infrastruktury dużej, światowej w jednym ręku, czyli masz to zmonopolizowane, to jest to zawsze problem. I nieważne, czy będzie to w rękach Red Hata, y, I B M-a, y, Mac O S A, czy jak oni się tam nazywają, jak to się nazywa cała ta firma, Apple'a, czy będzie to w rękach Microsoftu. Monopol prowadzi do tego typu w zasadzie tragedii, bo stoją również szpitale.
Do tego też prowadzi trzymanie wszystkiego w sumie w chmurach, bo teraz jeżeli padnie jakaś chmura, w której ty masz wszystko, a przecież do tego dąży nie tylko Microsoft, coraz więcej firmek właśnie idzie właściwie w stronę software as service, no to, no to masz efekt, tak? Załóżmy, że jest to chmura Adobe, z którą ty się łączysz, żeby wykonać pracę, z której potem żyjesz. Ale wszyscy mówią, że to takie fajne, takie wygodne i w ogóle o czym ja gadam, że, że, że ja tego nie chcę. I zanim ktoś się wyrwie przed szereg i stwierdzi, o czym ty gaworzysz, cymbale, gaworzysz o jakichś chmurach. Przecież padł moduł firewalla. Tak, dzisiaj padł moduł firewalla w Windowsie. Jutro może pójść w diabły chmura, nie wiem, Adobe albo Google'a. Cokolwiek, od czego ty jako pracownik albo jako użytkownik jesteś zależny. Kompletnie zależny, nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak bardzo, do momentu, kiedy nie przestanie to działać. Ludzie to widzą w momencie, kiedy ten drzazga wchodząca im w tyłek wejdzie na tyle głęboko, że nie są w stanie jej wyciągnąć. Wcześniej nie, wcześniej tacy ludzie jak ja i reszta szaleńców to są jakieś oszołomy, które coś im mówią o jakichś dziwnych technicznych rzeczach, które ich przecież nie interesują, bo to ma być wygodne, nie? No, ale cały czas mówię, że na wszystkim trzeba się nauczyć działać, nieważne czego używasz. Wracając, nie ma znaczenia, jeszcze raz mówię, czy to dotyczy Microsoftu, Red Hata, czy czegokolwiek. Strzeżmy się turbomonopolii w, w software'ze. Yy, raczej pracujmy na kom- nad kompatybilnością międzysystemową różnych rzeczy, chociażby dlatego, żeby można było sobie przesyłać głupie pliki w Excelu do OpenOffice'a i odwrotnie. Ja wiem, że teraz to straszliwie upraszczam, ale żeby to było z sobą kompatybilne, a nie róbmy numerów, że pracując na systemie A nie jesteście w stanie dostać do systemu B, który robi mniej więcej to samo, tylko inaczej, bo potem no, dochodzi do bardzo różnych złych sytuacji. To, co się stało dzisiaj, no może się bardzo nieciekawie skończyć. I to jakby tyle. Szkoda też, że duże firmy, dla których jakiś podwykonawca coś robi, nie mają pojęcia, co ten podwykonawca robi, no ale to też obcięto jakby kasę na testowanie pewnych rzeczy. Przecież cały system jest testowany przez maszyny wirtualne w tej chwili, na maszynach wirtualnych. Tego nie testuje żywy człowiek, to jest testowane na wirtualkach, które są tak samo ustawione i testuje to jakiś A I. A teraz masz efekt. Przetestowali to na jakimś syntetycznym środowisku, wypuścili łatkę, ktoś to klepnął, poszło w świat i wszystko się <laughs> zesrało. Dziękuję, do widzenia po temacie. E, dobra, nie zawracam wam głowy. E, następny film już będzie o tym, o czym miał być, bo miał być dzisiaj film o moim nowym, starym systemie. Czyli, drodzy Państwo, Linux Make Simple wrócił na Debiana i robi tego Debiana w ten sposób, żeby była to e, fajna platforma zarówno streamingowo-YouTube'owa, jak i platforma do pracy oraz grania, czyli e, komputer do robienia wszystkiego. Tak, nie przejąłem jeszcze kontroli nad światem i nie mam e, trzech komputerów, z których każdy służy do czego innego. Okej. Trzymajcie się. Następny film już będzie się tyczył tego, czego miał się tyczyć film dzisiaj. Nara.